Siema, siema, MotoRozwad. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam jedną rzecz. No i generalnie opowiedzieć tutaj o tym, co robimy i jak chciałbym, żeby to wszystko wyglądało. Także siema jeszcze raz. Mam na imię Artur, w sumie pierwszy raz występuję dzisiaj tak przed kamerą. No i generalnie co? Myślę, że takie motto: czas jest najważniejszy, tak? Jego nie da się kupić na pewno. To jest rzecz najważniejsza w życiu, czyli czas, który upływa nieubłaganie. No i no, taka, myślę, że w dzisiejszych czasach bardzo widoczna, widoczna rzecz, tak? Generalnie jesteśmy tutaj w sklepie codziennie. Ja tutaj siedzę po lewej stronie, czyli po prawej, jak wchodzicie do nas do sklepu. Mateusz tutaj siedzi po mojej prawej stronie. No generalnie jesteśmy tutaj po to, żeby Wam pomóc, tak? Cała ta firma powstała po to, wiadomo, żeby zarabiać, sprzedawać części i tak dalej, robić serwis, żeby... No robimy to z pasji, tak? Nie zajmujemy się tym typowo po to, żeby zrobić jak najszybciej, jak największe pieniądze, tylko po prostu jeździliśmy na motocyklach razem. Ja teraz niestety mam, miałem kontuzję kilka lat temu nogi, no i nie mogę już jeździć motocyklem enduro, bo generalnie jeździliśmy motocyklami enduro. Kiedyś na początku jeździliśmy Yamahą Jog, <laughs> taka Yamaha Jog, mieliśmy ją na samym początku, ale może nie przedłużając, żeby nie, nie opowiadać całej historii. Jesteśmy tu codziennie dla Was, po to, żebyście mogli przyjść, zapytać, co kupić, jaki olej Wam dobrać. No, możemy odpowiedzieć na wszelkie Wasze pytania. Wiadomo, że no, jednak z pewną dozą tutaj takiego troszkę, no, nie opowiemy Wam na pewno, jak na coś naprawić, bo niektórzy przychodzą do nas i wydaje im się, że jesteśmy w stanie im naprawić rozmową motocykl. Czasami mamy takie wrażenie. No wiecie, gdyby się dało naprawiać motocykle czy tam kłady rozmową, no to nie prowadzilibyśmy serwisu, tylko po prostu można by było do nas zadzwonić i na przykład porozmawiać i my byśmy wtedy powiedzieli to, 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 napra- proszę naprawić. No nie jesteśmy jasnowidzami, tak?
Mm, także no, pff, nie da się tego zrobić. Generalnie sklep mamy otwarty od poniedziałku do piątku. Jesteśmy tu codziennie i możemy sobie porozmawiać, tak? Jeżeli ktoś przyjdzie i zada nam jakieś pytanie, wiadomo, że tutaj jest masakra na co dzień, bo dzwonią telefony yy, i tak dalej, tak? Na serwis często chodzimy coś zrobić, mm, także nas nie ma, no generalnie nie ma czasu, ale pytania jakieś wiadomo, że są mile widziane i możemy coś poradzić. Tutaj odniosę się do konkretnego przypadku, czyli tego ściągacza, który niedawno sprzedaliśmy, ale to za chwilkę. Generalnie w soboty, w niedzielę nie pracujemy. Myślimy nad tym, żeby może jednak pracować, natomiast my y, też bardzo dużo czasu poświęcamy tej firmie i bardzo dużo energii w to wkładamy na tygodniu. Y, a znowuż y, w weekendy, no to tak jak Mateusz tutaj jest, bym powiedział, czyli mój brat, który siedzi po prawej stronie, jest, powiedziałbym, już powoli na bardzo wysokim poziomie. Może Wam doradzić w różnych kwestiach, jeżeli chodzi o motocykl enduro, tak, bo jeździ bardzo długo. No i startuje też w zawodach, tak. Także ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o jazdę na motocyklu. Więc do niego jak najbardziej z takimi rzeczami można przyjść. Ja natomiast w quadach, jeżeli ktoś chce zapytać, bym powiedział, że no tak na, na ten moment w stopniu takim średnim jestem tutaj, jeżeli chodzi o te quady. Motocykle szosowe, skutery stoimy bardzo dobrze, na skuterach się bardzo dobrze znamy. To to na pewno i ja, jak i Mateusz. No i także zapraszamy po porady. Natomiast tak jak mówię, z dozą takiego troszkę zrozumienia, że nie jesteśmy wróżkami, nie jesteśmy w stanie Wam... Czasami mamy problemy na serwisie, tak? Jeżeli by się dało tak pomóc rozmową, to nie, nie kupowalibyśmy, wiecie, tylu narzędzi, komputerów diagnostycznych i tak dalej, tak? Także to wiadomo, trzeba troszkę się zastanowić nad tymi pytaniami i tak dalej. No i tutaj przejdziemy może do tego ściągacza, który tutaj ostatnio klient, no taka troszkę dziwna trochę sytuacja. Ściągacz wygląda tak. Nie wiem, czy go będzie widać, ale myślę, że tak. Więc no generalnie ściągacz jest zerwany. No klient tutaj przyszedł i stwierdził, że sprzedajemy jakieś badziewie, ponieważ wkręcił i to się, i ten gwint się zerwał. No, jest to ściągacz Buzetti, nie wiem, myślę, że będzie widać to dobrze. Ja może trochę wstanę, żeby było widać, co to za ściągacz.
Generalnie jest to włoski ściągacz yy, wysokiej jakości. No i klient po prostu, no nie chcę mówić, że rzucił tym ściągaczem, natomiast yy, no był zdenerwowany i po prostu yy, powiedział, że sprzedajemy dziadostwo, położył ten ściągacz na stole i poszedł. No mógł generalnie zapytać, yy, porozmawiać, dlaczego to się tak stało. No moim zdaniem po wieloletnim doświadczeniu widzę, że po prostu musiał być albo źle wkręcony, czy to znaczy krzywo, pod jakimś niewielkim kątem. Na pewno był wkręcony niedużo. To jest ściągacz M dziewiętnaście, no to być może to jest do A M, no zgadłem, to pewnie do silnika Derbi albo Minarelli A M, bo tego jest najwięcej. Może i jest źle dobrany, wiecie, no ciężko mi powiedzieć. Na pewno ściągacz tego typu nie jest w stanie się tak zerwać. Może był za płytko wkręcony, może był gwint uszkodzony. Mało tego, ten ściągacz dalej jest dobry, to jest najlepsze, więc klient go, można powiedzieć, wyrzucił. No Mateusz tutaj nie zdążył mu powiedzieć, no ten ściągacz można, można obciąć, tak, bo gwintu jest tutaj dużo. Niektórzy producenci robią bardzo płytko gwintu, po to, żeby ściągacz był jednorazowy, tak? Jeżeli coś sknocimy i źle wkręcimy, no to ściągacz się nadaje do wyrzucenia, dlatego że mało gwintu, tak? A tutaj w tym przypadku ewidentnie można obciąć ten ściągacz, zarobić gwint tutaj mm, zeszlifować i dalej go użytkować, tak? Także ten ściągacz no nie jest zły, tak? Wiecie, no czasami nie trzeba się denerwować, tylko po prostu zapytać. Tak jak mówię, jesteśmy tu dla was i my nie... Ja bym się źle czuł, wręcz bym nie mógł zasnąć, gdybym zrobił komuś krzywdę. No takim jestem człowiekiem i tak tą firmę też yy, tworzymy. Yy, także jeżeli my ten ściągacz obetniemy, obrobimy, jeżeli klient nas ogląda, który kupił ten ściągacz, no to ściągacz będzie czekał przez tydzień tutaj na sklepie do odebrania. Jeżeli chce, to może sobie odebrać. No tutaj widać też, że powierzchnie, gdzie był łapany kluczem, są takie trochę ześlizgnięte. No tutaj ta powierzchnia też jest ważna, natomiast ona jest jeszcze dobra, także tutaj no nie będzie z tym problemu, tak? Hmm, także, no cóż, no chyba wszystko powiedziałem, co, co miałem powiedzieć yy, na tym filmie. Yy, Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do oglądania nas. No i do następnego, tak? Pozdrawiam serdecznie. Siema.